Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dziś przychodzę pochwalić się moimi nowymi książkami.
Zaczniemy od książek, które Mija dostała na zakończenie roku szkolnego. I pierwszą z nich jest Jak być lepszym w szkole. Nie wiem, czy będziesz ją czytać. To jest książka, którą Mija dostała tak w formie żartu, bo pewnie się nie, nie będzie chciała pochwalić, ale ma średnią pięć osiemdziesiąt dwa, więc jakby to było taka, wiecie, no ironia.
Tak.
Kolejną książką są
Przygody Tomka Sawyera.
Sawyera. Mhm. To będzie lekturą w przyszłym roku. No my mamy swoje wydanie ładniejsze, ale no, dostali po prostu wszyscy taką lekturę na przyszły rok. Dalej.
Obie.
Obie. I to jest książka, którą Mija dostała z dedykacją. I
Historia człowieka.
tę dostałaś ze szkoły muzycznej, do również paskowego świadectwa.
Mhm.
Okej. Dalej mamy książeczkę z Kangura, którą Mija dostała, bo co roku bierze udział w tym konkursie.
Kangurowe skoki w kolory.
Mhm. Na festiwalu literobrazków dostałaś z autografem
Nie, Nieustraszeni łowcy strachów.
i
I Bronisław Bieg przez życie.
Bronisław Malinowski, Bieg przez życie, tak. I dalej mamy różne z cyklu tam Dzień Dziecka i tak dalej. I tutaj nawinęły się takie tytuły.
Chłopek, który zniknął.
Mhm. Jestem bardzo ciekawa tej książki.
Nie byle co.
Mhm. To są agenci w desk- na deskorolkach.
Tak, na deskorolkach.
Zaginiony pergamin, Trzej detektywi. To jest pierwszy tom. Trzy tomy Johnny'ego Dixona.
Johnny Dixon
I to są tomy.
i klątwa Błękitnego Bożka. Mumia i testament milionera. I zaklęcie czaszki czarnoksiężnika.
Mhm. One są trzema kolejnymi, ale nie wiem, teraz nie pamiętam w jakiej kolejności.
Kunegunda Paciorek.
Niezwykłe przypadki Kunegundy Paciorek.
Zwykłe przy, przypadki Kunegundy Paciorek.
Dwa tomy Pamiętnika Jedynaczki.
Pamiętnik jedynaczki.
To jest o trzynastolatce. Okej.
Akcja Tato.
Okay.
E, potem trzy książki Katy Cassidy i to jest Indie Blue, Dizzy
Indie Blue. Y, Dizzy.
i Morskie Zaklęcie.
Morskie Zaklęcie.
Wszystkie połyskują. Teraz tak, e, autorka, której książka Ci się całkiem podobała?
Mhm. Całkiem na serio.
Mhm. Może ta też przypadnie Ci do gustu. Dalej.
Pamiętnik Pauli.
Zjechały.
Czy hipopotamy potrafią pływać?
Mhm. I tu mamy dopisek. Skarbnica równie fascynujących, co zabawnych informacji o zwierzętach.
Karol, Karol Darwin.
Darwin i ewolucja.
Dar.
Odkrycia naukowe.
Podbój ko- kosmosu. Wyprawa na Księżyc.
Mhm.
Nie taki język straszny. Otto i latające bliźniaczki. Zaginiony książę.
Mhm. Burnett. Jestem ciekawa, bo czytałyśmy trzy chyba książki autorki.
I już nigdy nie będę się kłócił z Piotrkiem.
To jest bardzo zabawna seria, już trochę nieprzystępna dla naszych czasów, ale w sensie nieprzystępna nie do czytania, tylko e, ze względu na metody wychowawcze tam stosowane i tak dalej.
Jasiek i Piotrek.
Ale tak, bardzo. Ja lubiłam w podstawówce tę serię i mi też przypadła do gustu, bo już czytała kilka tomów.
Kuba i Mela dają radę.
Mhm. I to jest już ostatnia książka. Nawet nie wiem, ile tego było, ale,
Jest tego dość dużo. Nie wiem, gdzie to zmieścimy na zapchanym regale.
ale patrząc na to, kiedy nagrywałyśmy ostatni book haul, to no, mm, znowu dużo przybyło. Jestem ciekawa, kiedy będziemy musiały nagrać kolejny, bo znowu będzie stosik rósł.
No. Chyba za chwilę.
Żegnamy się z Wami. Dajcie znać w komentarzach na dole, jakie książki Wy ostatnio nabyliście. Może dostaliście na przykład na zakończenie roku coś fajnego, co chcecie przeczytać w najbliższym czasie. A my się z Wami żegnamy. Udostępniajcie nasze filmy, subskrybujcie, lajkujcie
Subskrybujcie. Gdzie się da, komentujcie.
i w książkach się z nami zaczytujcie. Pa!
Pa!